Komenda Społeczna Policji w Rzeszowie, starszy aspirant Trela.
Jaro, ile kiełbas zjadłeś?
Gryza.
Ta.
Na razie gryza tylko.
Nie.
Poważnie. Ale jak jesteśmy na gay campie, to twoją kiełbachę jeszcze.
Jeśli chcesz szybko, łatwo i bezpiecznie sprzedać swoje skiny do C S A, to koniecznie wejdź w link w opisie, aby przejść do SellYourSkins. Wymiana skinów odbywa się niemal natychmiastowo, a średni czas oczekiwania na zaksięgowanie środków wynosi pięć minut. Strona posiada możliwość wypłaty na wiele różnych sposobów, na przykład na PayPala, Revoluta, przelewy bankowe, w tym polskie konta i krypto. Istnieje również system bonusowy, w którym im więcej sprzedasz na stronie, tym lepszy bonus otrzymasz na stałe. Jeśli użyjesz linku w opisie lub kodu zapisy na stronie, otrzymasz pięć procent do sprzedaży więcej. Dołącz do tysięcy zadowolonych użytkowników już dziś.
Mariota albo nawet albo w Hiltonie tam do tego warto.
Siema.
Yo.
Siema, siema.
Madafaka.
Jest stream, jest stream, nie gów nic głupiego.
To jest pedałów.
I że
E, śmierdzisz gównem, odejdź!
Dla mnie, ja wiem o tym. A ludzie tacy nie będą.
Eee, czemu tak śmierdzisz strasznie? Eee, idź sobie. Nie, nie, nie dotykaj. Nie dotykaj! Nie dotykaj mnie, nie dotykaj mnie. Idź sobie. Nie, Loki, idź sobie. Nie chcę, nie chcę. Fu, śmierdzisz. Ale ty się w tym wytarzałeś, czy o co chodzi? Czemu tak śmierdzisz kupą? Dasz mi jeden dzień czegoś nie odwal. Jeden. Jeden dzień, proszę cię, Lokersik. Jeden dzień czegoś nie odwalaj, no. Do cholery jasnej.
Krakersy z wczoraj.
Pokaż, kurwa, no przecież to nie zależy ode mnie, jak Granny nie będzie chciał, że...
Samir to tak naprawdę merghani. Powtarzam, na podgłoszonym mikro. Samir to tak naprawdę merghani i merghani was cygani, że jest jego menadżerem. Nie pier... nie pier... No mówię wam szczerze, mówię wam szczerze, jak to wygląda. Mówię wam szczerze, jak to wygląda, no.
Na zewnątrz.
Patryk.
Powiedzieć, że świetnie wyglądasz.
No, dziękuję bardzo.
Naprawdę i bardzo się cieszę, że możemy w końcu porozmawiać. Jestem wielkim fanem i mam nadzieję, że coś kiedyś jest. Zobacz,
Nie no, Olek jest królem, nie?
Niesamowity.
Nie jedna kobieta mogłaby naprawdę tutaj...
Tak, tak.
No.
Jesteś niesamowitym y, twórcą. Yeah. Trzymamy kciuki, mam nadzieję, że kiedyś się spotkamy.
Ale może tu wbijesz do nas, dawaj do Virala, Olek.
Ale mi stoi pała.
Widzenie.
Nie ma go.
Jest! Ale dobra, udało się, to ma marzenie bandury.
Dzięki!
Dobra.
Mam jeszcze kilka!
O, chyba jest więcej!
Poczekaj, Olek, mam jeszcze kilka, ale może to napisz do mnie, co?
Chyba jest więcej, no.
Ja pier... ale kurwa zazdroszczę mu. <laughs>
You look like a wimbawa, a wimbawa, a wimbawa, a wimbawa, a wimbawa.
No to...
osiem razy cztery, dwadzieścia...
dwadzieścia osiem.
I left the cup.
Nie.
Dobrze.
Tak? No.
Mhm.
dwadzieścia osiem, bo się rymuje, czy nie?
cztery razy siedem.
Nie, za trzydzieści dwa.
trzydzieści dwa. Well, it's okay. L A got...
Nad którym widzicie taki pylon.
Kurwa za spychacz, kurwa na bani masz, co to jest? Co ty odjebałeś, kurwa za spychacz, kurwa na bani masz, co to jest?
Dobra, Paris, co ty w ogóle kurwa mówisz? A widziałeś swój łeb, kurwa, Paris?
Co on odkurwił na tej głowie?
Dobra.
Jak facet nie rucha, to odpierdala głupoty.
Ja pierdolę!
Co powiedział?
Powiedział, że co ja za spychacz na głowie odjebałem, że jak facet nie rucha, to co mu wpada na jakie pomysły. Dlatego nie rucham, bo chcę mieć włosy jeszcze. Wy ruchacze i nie macie włosów. No to kurwa też w ogóle.
To jest coś, co mnie nauczyli w podstawówce. Słuchaj. Hanka Modrakan się dawaj potaka, Hanka Modrakan się dawaj tam, baw potaka woda to czy pomywa twoja, czy Hanka Modrakan się dawaj tam, Hanka Modrakan zdowa pataka, Hanka Modrakan zdowa tam, baw pataka woda to czy pomywa twoja, czy Hanka Modrakan zdowa tam, Hinki midriki, nis dwie pitki, Hinki midriki, nis Hinki midriki, Hinki midriki.
Nic nie rozumiem.
Chyba z Kasią trzeba trend nagrać jakiś.
Przeze mnie. Chyba. Ale tak mi się wydaje. Oho. Już biegnę. Jak wystartował do przodu? Tylko nie wiem czemu. Aha, dobrze idziemy. Ja się zgubiłam. Dobra.
Wiesz czemu wystartowałem do przodu? Dlatego, żeby zatrzymać ludzi, którzy już jadą, żeby nas przepuścili na pasach. Bo ja jestem skupiony, jakby ktoś się zagapił, chciał mnie potrącić.
Jako gracz Ligi Legend, szachów, T F T, Valoranta i innych dziwnych gier, bardzo polecam Ekspedycję, to moja ulubiona gra.
No tak, no jak przez lata wpierdasz gówno, to i ci wszystko zasmakuje, no.
Osiem wiadomości mam od Merghaniego? Aaa! Ja pierdolę, masz ogarnąć mi dwójkę mefy w Warszawie?
Ja pierdolę.
A pan rocznik jaki jest?
dziewięć siedem.
Ja! Let's go!
Kumacie? Że na przykład siedzicie, jest niedziela, normalna rodzina je kotleta, kurwa, mawia modlitwę, ojciec wrócił kurwa, z pracy, bo ma prawdopodobnie wolne, a twój stary siedzi kurwa w, w czejnie G cztery w okularach Prady i, i napierdala tygryski i mówi, żeby zajebał. I kurwa się giba i drze mordę. A najzabawniejsze w to wszystkim jest to, że ja mam tylko muzykę, więc mnie, słuchaj, tam bez muzyki, co to kumacie? To jest jebnięta rodzina? I za to kocham właśnie.
Lubisz, ty lubisz patrzeć.
no i Jabadu, idziemy po pierwszą wygraną! W K jeden, kurwa!
Uważaj, bo ci zęby zaraz wypadną, kurwa.
No i co, kurwa?
Przed walką jeszcze.
Patrz, zobacz.
Wyciągłem, włożyłem się do szklanki i co, kurwa?
Ej, przestań, bo się zażygam zaraz.
Kurwa, właśnie!
O marzenia, chcę byś była pierwsza.
Nie, to jest...
O!
Jebane, kurwa, gówno w pizdę.
Co jest w Korei w chuj tańsze niż w Polsce? Jedzenie. Chyba stąd spierdamy, bo coś odkryłam.
Rude się dobrze ruchają według Danu Skwejka. A no tak, jak dach zardzewiały, to piwnica, bo... Dobra, już. Ja nie wiem, czy rodzice Dawida poszli. Czekajcie.
Czemu?
No tak.
Masz mikropenisa?
No tak, no jest taki, no ja na przykład, a jakbyś zrobił tak, żebyś spiął, jak ci nie stoi pała i byś tak spiął poślady do tyłu, to tak jakby ci chuj znika w ogóle. Jakbyś fiuta nie miał.
O?
No tak.
Ty masz mikropenisa.
No kur... no weź ściśnij poślady i tak wypnij dupę do tyłu, no to wtedy tak się chuj znika, że nie ma fiuta.
Co znika?
No jak mikropenisa widziałeś na grupie, nie jest mikropenis normalny, kurwa, yy, ale szeroki, no.
Ja nie widziałem.
Ja pierdolę, to jest klip roku. I jeszcze ten, jeszcze ten edit, kurwa.
Ma pani pozdrowienia.
Ma pani pozdrowienia.
Od kogo?
Od Pumy.
Od Pumy.
Jakiego gumy?
Pumy.
Pumy.
Od gumy?
Pumy.
Pumy.
Od jakiej gumy?
Co ma jaja? Co,
Co ma jaja? Co ma...
Ma
Ma, ma pani jaja gumy.
Co ma jaja gumy, stara lulo.
Jak się zaczęła moja przygoda z wędkarstwem, stary złowił węgorza i wsadził mi go w dupę. Mi się spodobało.
Tak, przejeżdżamy zaraz przez granicę z chłopakami, chłopaki już wyszli na obczajkę. Ja zaraz się ładuję do bagaja, jedziemy dalej.
Też problem jest czadów taki, nie? Że oni nie są też selektywni. Jakbym miał dać poradę czadom, żeby nam wszystkim było lepiej, nie? To czady, musicie ruchać tylko dziesiątki i dziewiątki. Resztę zostawiacie dla nas, reszty, żeby one nie były jakieś jebnięte. Bo czad wyrucha piątkę czasami, bo jest blisko domu akurat i robi dobrego loda, to czad ją wyrucha i ona wtedy myśli, że ona zasługuje na czada. Tak ten czad cię nawet nie lubi. On, on myśli, że jesteś ohydna, ale robisz dobrego loda, którego kur... nikt nie potrafi takiego loda robić. I wiesz, no to jest problem wtedy. I ona myśli, że a ja zasługuję na dziesiąteczkę, na Brada Pitta. No, zasługujesz tutaj na normalnego Miłosza i jemu robisz loda. No kur...
Tak. Był ze swoją dziewczyną jeszcze. Znaczy nadal są, tylko po prostu był wtedy z nami. I ja tak patrzę, że o kurde, nie mam paznokcia. <laughs> A i później mówię do Roxany, a pewnie gdzieś tam, bo byłyśmy nad jeziorkiem, a pewnie gdzieś tam do wody wypadł. Mikołaj je, je i nagle tak Miriam, znalazłem go. A ja tak... Nigdy nie chciałam się tak zapaść pod ziemię, jak w tamtym momencie. Naprawdę.
Jak on się takim cichym głosem powiedział, że Miriam,
tak, tak, ale ja mówię, Jezu, Mikołaj, wyrzuć to, wywal. A on to zjadł. I tak tylko tego...
No. Lewus. Kurwa, on się ubrał jak babka z sekretariatu.
Dobra, agresywnie do przodu. Można nie, nie ma co robić.
Bez, ja też się różnie ubieram, no ja mówię, że nie jestem mistrzem, ale no baba z sekretariatu, jak chuj, nie?
Złotych, żeby Pawko pobiegał osiem H X D D.
To Tomek Olejnik?
No a kto kurwa?
A.
Jasne, że Tomek.
A on kurwa, przepraszam, zapłacił połowę, czy co?
Ej, bez kitu, strasznie wysoko ta linia włosów.
czterysta. Kosztował czternaście.
To jak to te włoski będą tak do góry? Przecież kurwa, jaką tą protę zdejmie, to bez kitu.
To jak ja wezmę auga, to aug ma więcej nabojów i zdąży wybić wszystkich, zanim mi się skończą naboje. Rozumiesz?
Ej, kurwa, ty! No czekaj, nie wiem, czy ma rakietę. Maciek, Maciek.
No To ty mówisz, że kurwa transy będziesz ojebał.
Ja pier... ale trans.
No, nie ma rakiety chyba.
No nie ma, no kurwa minety tam byś strzelał kurwa facetowi jak się masz kurwa.
Picie ryj, proszę bardzo.
Nie ma rakiety.
O Jezu, czemu gram na wsparciu?
Aria jest na
Dobrze. To nie jest strój na streama, proszę się. Do, dobranoc.
Proszę nie przeklinaj, mam przepraszam, przepraszam. W sumie y, to jest akurat mój błąd. Jak normalnie na maturze przeklinam, bo myślę, że ludzie bo starsi niż osiemnaście słyszeli takie słowa, to to jest egzamin ósmoklasisty, wstrzymam się z bluzgami. Zjeba... <laughs> Zjebałem tylko to z tym trapezem, bo obliczyłem pole sto dwadzieścia, a nie obwód. To widz! To widz w donejcie, nie ja!
Mam wiadomość do moich hejterów.
Moim kosztem leczą swoje fobie, choć mówią, karma zrobi swoje.
Zamawiam se kurwa chickena, nie? I chuj.
Ludzie! Ludzie! Ludzie!
I'm drunk. I'm drunk.
Go! You seen the backflips? <laughs>